Święto Dziadziusia, o tym dniu pamięta każda mała wnusia. My, wasi wnuczkowie, również pamiętamy i swoim najmilszym życzenia składamy. Najszczersze życzonka uśmiechu i słonka, szczęścia wielkiego i wszystkiego dobrego. Do Betlejem pasterze, daj się na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dawno jaka światłość nad Betlejem się rozchodzi, w środku nocy przerażony świat się budzi. Dzisiaj Chrystus tutaj właśnie się narodzi. Do nas przyszedł, bo ukochał wszystkich ludzi. Posłuchajcie opowieści o narodzinach Pana Jezusa. Dawno, dawno temu w mieście Betlejem narodził się maleńki Pan Jezus. Narodził się w ubogiej stajence, a jego rodzice Maria i Józef położyli go w żłobie. Ale o tym opowiemy wam w jasełkach. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom się. Jezus malusieńki leży wśród stajenki. Płacze zimno, nie dała mu matusia sukienki.
Łóżeczka i kołderki, nie ma śpioszków i pieluszek, więc go w żłobie położyłam, siankiem mu przykryłam brzuszek. W gospodzie miejsca nie było, a noc ciemna, głucha, chłodna, mleka, chleba nie starczyło, martwię się, że jesteś głodna. Zimno, nawet nie poczułam. Ciemno, zobacz, gwiazda świeci. Och, Józefie, rosło mu w koło. Słyszę, gdzieś śpiewają dzieci. Nocna ciszy, głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Kto nas budzi?
Co za piękne śpiewy słychać dookoła.
Co za piękne śpiewy.